Witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną dawkę szachowych emocji w postaci pięknej, a zarazem pouczającej partii, która miała miejsce podczas turnieju granego w Warszawie. Był to turniej w ramach, moi drodzy, serii Grand Chess Tour SuperBet Rapid and Blitz, czyli szachy szybkie oraz błyskawiczne, który zrzeszał no, topowych zawodników na świecie. Były takie sławy jak Vishy Anand, Levon Aronian, Wesley So, moi drodzy, Fabiano Caruana, Jan Krzysztof Duda, Radosław Wojtaszek, tak? Tutaj na specjalne zaproszenie właśnie organizatorów. Moi drodzy, no chyba już wiecie, że Jan Krzysztof Duda zwyciężył w tym turnieju, więc jeszcze raz wielkie gratulacje dla Jana Krzysztofa, ale tam jest też jeszcze wiele innych partii, które czekają na omówienie, takich jak ta chociażby i, moi drodzy, Levon Aronian kontra Vishy Anand. Vishyemu Anandowi szło niesamowicie, on miał pięć wygranych z rzędu w pewnym momencie, więc deklasował rywali, pokazywał młodszym kolegom, jak należy grać w szachy, no w końcu były mistrz świata, tak? Levon Aronian, no amerykański szachista, moi drodzy, nie trzeba chyba go nikomu przedstawiać, grubo ponad dwa tysiące siedemset. Moi drodzy, bój arcymistrzowski, można powiedzieć, że super arcymistrzowski, przed wami kawka, herbatka w dłoń, siadajcie wygodnie, gdyż ta partia przeszła już do historii, mimo że ma kilka dni, jako perełka ciekawostki. No dobra, jedziemy, wypatrujcie kulminację cztery ze strony Levona Aroniana, mamy pięć ze strony Vishy'ego Ananda i goniec C cztery. Otwarcie gońca, niezbyt popularny wybór, jeśli chodzi o arcymistrzów dzisiaj. Prawdopodobnie w jakimś tam, nie wiem, dziewiętnastym, dwudziestym wieku był bardziej. Tutaj na zaskoczkę być może chciał debiutowo Levon Aronian skoczek F sześć, z tempem po prostu na pionka. No i D trzy, bronimy, uwalniamy potencjał, moi drodzy, czarnopolaka. Goniec C pięć, skoczek F trzy, no nie ma szans, że tu białe będą stały lepiej, tak? Pozycja musi być koło równej, tym bardziej, że mamy absolutną, moi drodzy, symetrię na szachownicy. Symetryczne pozycje są nudne, kiedyś słyszałem. No to zobaczycie za momencik, jak nudne. C trzy z ideą kontrolowania D cztery, przygotowania D cztery samego w sobie, a także jakieś miejsce dla gońca też się pojawia. Analogicznie czarne będą grały, moi drodzy, C sześć z ideą D pięć i także jakieś możliwości zachowania powrotu dla gońca. Te figury są tutaj najważniejsze, jeśli chodzi o lekkie figury póki co i trzeba, moi drodzy, strzec je jak oka w głowie i często właśnie czarne próbują wymienić te gońce, tak jak białe analogicznie próbują wymienić czarnopolaki, tak, zneutralizować. Taki silnikowy ruch, goniec, moi drodzy, B sześć, żeby nie podchodzić pod jakieś liczne tempa B cztery, D cztery. Skoczek, moi drodzy, w tym momencie B D dwa. Skoczek pokonuje często taki manewr w partii włoskiej, hiszpańskiej, a tutaj mamy podobne struktury, kiedy to wieża jeden i skoczek poprzez F jeden wchodzi na G trzy, ewentualnie na E trzy. Czasami też wspomaga, moi drodzy, wymianę czarnopolaków, stojąc na F jeden, kiedy wieża jest na F jeden. Gramy goniec E trzy i po biciu skoczek wchodzi do gry, kontroluje tutaj F pięć i centralne pole D pięć. No dobra, tyle o teorii. C sześć z podobną tak naprawdę ideą, w planie jest zagranie D pięć gdzieś tam. Goniec B trzy, cały czas jakby odbicie, moi drodzy, tutaj lustrzane ma miejsce. Wieża E osiem, wieża E jeden, no i goniec E sześć.
No dobra, przełamanie tej nudnej pozycji, tej tutaj, jak widzicie, no prawie pełnej symetrii, bo to akurat skoczek jeszcze jest na D. No i propozycja wymiany gońców. I teraz co, co grać? To jest oczywiście bronione raz, dwa, trzy, wielokrotnie, więc można było to tak naprawdę zignorować, iść tym pierwotnym tokiem myślenia, skoczek F jeden grać. Po biciu być może odbić nawet z A. Tak, półotwarta linia dla wieży to jest zawsze coś. Tu goniec C dwa, na mijankę. No chcemy grać D cztery, więc goniec się przyda do obrony, moi drodzy, jasnej góry, czyli pola E cztery. Jak najbardziej jest to ruch. Można też było oczywiście capnąć, bicie, bicie i tutaj zagrać tematyczne D cztery, E D, C D, skoczek B D siedem. No białe powinny stać tu całkiem przyjemnie, nawet ciut lepiej ze względu na to centrum. E, tutaj, moi drodzy, goniec C dwa. Goniec C dwa poszedł w partii, skoczek B D siedem, kończymy rozwój. No i w duchu pozycji, proszę Państwa, D cztery, tylko że nie idzie tutaj E D, tylko poprawiony zostaje goniec na G cztery, moi drodzy, ze związaniem. Skoczek jest tak naprawdę niemobilną figurą w tym momencie, no i to się nie podoba dla Levona i tutaj gra H trzy. Wyjaśnia gońca, to jest wredne związanie, a G cztery jest zobowiązujący. No ale G cztery jedzie od ręki tak naprawdę, nie boi się tych osłabień, bo każde pchnięcie pionka jednak jakieś pola, moi drodzy, osłabia. Goniec został przestawiony na G sześć <clears throat> i na tego pionka mogą być, moi drodzy, liczne naciski. Tym bardziej po biciu na E pięć. Skoczek bije pięć, skoczek bije pięć, wieża bije pięć. Mały grill w centrum, już po grillu. Całkiem dobrze białe się tutaj mają, powiedzmy sobie szczerze, tylko trzeba wiedzieć, co jest grane. To jest bardzo silny goniec związujący pionka, moi drodzy, i tu należało rzekomo zagrać król G dwa. Odwiązać się po prostu i przygotować się w czwórkę, bo ta wieża stoi niekomfortowo na polu E pięć. Po jakimś D pięć właśnie F cztery. No. Oczywiście można by było teraz wybijać na E cztery, czy to gońcem, czy to wieżą, czy to skoczkiem, ale powinny być tu lepsze białe, bo tam nawet wchodzi w grę no, coś takiego jak oddanie jakości, moi drodzy. Tu jednak wpada, moi drodzy, skoczek na C cztery. Wskoczek wskoczył, założył widełki. No, wizualnie wygląda super, ale czy to jest dobre tak naprawdę? Okazuje się, że niekoniecznie, tylko trzeba widzieć kontynuację. No, w, w, świetny goniec, chcemy go zaatakować. Wieża jest też wzięta tutaj na, na wideł, więc grozi strata jakości. Co grać? W tym momencie pada najlepszy ruch, moi drodzy, na szachownicy ze strony Vishy'ego Ananda. Jest to oczywiście skoczek bije E cztery. Chcesz, to weź wieżę, chcesz, to weź gońca. I co tutaj wziąć? Poszło skoczek bije B sześć, tego gońca się obawiał tutaj Levon Aronian. Co po biciu wieży nastąpiłoby? No wcale nie jest to takie dobre, się okazuje, bo wchodzi motyw na F dwa. Cały czas pole F dwa jest bardzo słabe i grozi, moi drodzy, coś z odsłona, tu jest tempo na hetmana, więc jakiś hetman E dwa, no ale to goniec wybija C trzy, moi drodzy, w tym momencie. Po hetman bije C trzy, hetman wpada na H cztery.
Jest tutaj samotna wieża, zwróćcie uwagę na to. No to można było tę wieżę próbować połączyć ruchem goniec E trzy. Prawdopodobnie, tylko że wchodzi, moi drodzy, szach hetmanem na G trzy i tutaj to osłabienie, tepchnięcie pionów H trzy, G cztery odbija się czkawką, po król F jeden, hetman H trzy szach, po król bije skoczka, mamy hetman H dwa i jest stracony hetman, moi drodzy. Tam pozycja jeszcze oczywiście, znaczy, no białe jeszcze mają czym grać, ale wiadomo, że to jest wygrane dla czarnego, tym bardziej na arcymistrzowskim poziomie, moi drodzy. Dlatego też bicie wieży było bardzo ryzykowne. Tam były oczywiście jeszcze inne linie, ale nie, nie wszystkim będziemy się też przyglądać. Tu wziął po prostu gońca na B sześć biały. No i dobra, nie ma tego gońca straszaka, to w porządku. I wiecie, co wchodzi teraz? Mimo wszystko wchodzi bicie na F dwa. <laughs> Ha, jak to? Przecież nie ma tutaj żadnych straszaków po przekątnej. Tak, ale jest otworzenie linii, otworzenie przekątnej i tempo. A hetman zawsze przyjdzie też z tak zwanym tempem na B sześć. Ależ gra tutaj, moi drodzy, F dwa słabe niesamowicie. Mimo to, że poleciał goniec, to mimo wszystko skoczek bije na F dwa. No hetman pod biciem, więc hetman w tym momencie, moi drodzy, D dwa. Eee, nie za bardzo wchodzi ten motyw. Od razu chcę powiedzieć, bo hetman znowu H cztery. Korzysta z tego, że pozycja jest tutaj bardzo otwarta. Po król G dwa wieża bije i dziękuję. Eee, jest po ptokach. Cały czas jest problem też z tą wieżą, która ma tylko jedynego obrońcę. A H cztery czeka na hetmana. Hetman D dwa w każdym razie. No i hetman bije B sześć. Hetman udaje gońca. A to kameleon jeden na B sześć. No znowu grozi coś ze odsłony. Co grać? No najlepsze, co mogło zrobić białe, to wybić na E pięć. I to poszło. I co teraz, moi drodzy? Co zagrał Vishy Anand? Najlepszy ruch pozycji jak to. No, biały się broni, ale czy to wystarczy? Na G cztery, ze szachem, moi drodzy. Wziął pionka. Król G dwa, skoczek wybił wieżę. No to chodziło, żeby zabić na G cztery, a później na E pięć. W materiale zaraz się zrobi równo, moi drodzy, bo tutaj mamy wybicie, wybicie, hetman bije D sześć, e, znaczy równo, e, jeśli chodzi o figury, tak? Jest to na pewno pozycja e, koło równej, wydawałoby się, jeśli chodzi o materiał. Aha, ale jeśli chodzi o pozycję i jak policzymy piony, to się okazuje, że niekoniecznie. Król jest bardzo wyeksponowany, więc moi drodzy, w tym momencie hetman B pięć z ideami przechodzenia na E dwa. Dlatego też hetman szybko wrócił na D jeden. No i zwróćcie uwagę na to, że skoczek D trzy, bardzo niewygodny skok. Wieża chce przyjść do gry, moi drodzy, chcemy ją tutaj wstawić gdzieś na drugi bądź też pierwszy rząd, a hetmanem zawsze można też podejść bliżej króla. Tu mamy trzy pionki na jednego, więc tutaj będzie też końcówka przy wymianie, w, w, wszelkiej wymianie figur, oprócz króli oczywiście. No to powinno być wygrane. Tutaj idzie, moi drodzy, B trzy.
Żeby od tego punktu odciąć hetmana tak naprawdę. E, być może przygotować jakieś C cztery. Hetman D pięć szach. Tu są konkrety, moi drodzy. Mamy szach. No i to jest koniec partii. Levon Aronian ma dosyć niespodzianek. On widzi, że ta końcówka jest absolutnie przegrana. Tutaj dla waszej informacji jest minus dziesięć. Chwalił się sto kryp. Kontynuacja najlepsza. Niech będzie król H dwa. Pokazuje silnik. Hetman w tym momencie D sześć. No to wracamy król G dwa. Remis? Będziemy zadowoleni. Wieża E osiem. Żadnego remisu. Wieża wchodzi do gry, a tutaj jest niedorozwój, moi drodzy, niestety. Goniec D dwa. Trzymamy to pole i wieża jest połączona z hetmanem, z tym, że hetman D pięć szach. Król H dwa z powrotem. Skoczek F dwa. Wskoczek. Wskoczył, moi drodzy. Niedobrze. No trzeba odejść tym hetmanem, no gdzie? No hetman C jeden załóżmy odejść, tak? Z podbicia, żeby bronić cały czas gońca. Wieża wparowuje na E dwa. Grożą jakieś ataki z odsłony. Nie, no tutaj jest siatka matowa. Tu jest siatka matowa. Można było tym hetmanem tak naprawdę po sk-, po wskoczku zagrać na F jeden, ale to wtedy gubi tutaj. Nie, no to, to, to nie ma co grać. Niby w równej, prawie równej pozycji, no z dwoma pionami więcej tylko, ale pozycja króla, położenie króla jest najważniejsze w szachach. Bezpieczeństwo. No ten leżał sobie na leżaczku, drineczek, wiadomo, wymoczona opaska i hejo, w ogóle się nie zestresował. Ten dwanaście godzin w pracy, później jeszcze dom na głowie, dzieciaki tam śmiecą, pyskują, wiadomo, nastolatkowie. I zestresowany biedaczek, cały tutaj spięty, cały czas coś groziło. Jeszcze szef grozi, że wyrzuci, bo podjadane były bułki w Biedronce. Po godzinach. Oczywiście niezapłacone było za to. No dobra, moi drodzy, taka oto partia, perełka. Perełka, którą już wszyscy szachowi streamerzy, twórcy omówili, ja również. No i co, dajcie znać, jak się podobało i pozdrawiam cieplutko. Oczywiście wygrał Vishy Anand, żeby nie było. <laughs>